Drodzy Państwo, witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polachów, Lechów, drodzy Państwo, Słowian. Witamy wszystkich poddanych Królestwa Polskiego. Chcieliśmy teraz tutaj taki suplement jeszcze dodać do odezwy helskiej. Znajdujemy się na końcówce plaży Jastarni i początku plaży w Kuźnicy, Kazimierzowie dawniej, po królewsku, w kierunku Chałup i Władysławowa. The war is stupid, tak? Wojna jest głupotą. Taki jest napis, drodzy Państwo, tutaj. Profetyczny, prawda? Gdy będziemy się oddalać, ci, co znają tutaj te tereny, wiedzą, że jest to schron, a właściwie bunkier, można powiedzieć, sęp z czasów drugiej wojny światowej. Dokładnie, bo z trzydziestego dziewiątego zaczął być budowany, piętnastego listopada miał być skończony, nie został skończony. No tak jak ta pierwsza Bolszewia, czy właściwie druga Bolszewia, tak? Bo to była druga R P, druga Bolszewia i trzecia Bolszewia, drodzy Państwo, dokładnie tak samo to robi, tak? Buduje rzeczy zbędne. Ten obiekt nigdy nie był zaatakowany. Wydane kupę pieniędzy. On rozpoczął tu re-, rejon umocniony Hel w kierunku, drodzy Państwo, właśnie Jastarni i Helu. A z drugiej strony był na końcu, może obejdziemy go, drodzy Państwo, był na końcu e, jakby zwężania się Półwyspu Helskiego i jego najwęższym miejscu, tak? Czyli między Kuźnicą a Chałupami. Zresztą on był przełamany i zatopiony czy podtopiony. Drodzy Państwo, więc w tym kierunku mamy odcinek Helu bardzo już wąski, czterysta metrów, może i nawet mniej. Tu on się rozszerza, aby ktoś sobie na mapę zobaczył, czy na Google Maps to zobaczy, prawda? I taka konstrukcja z trzydziestego dziewiątego roku tutaj jest. E, bodajże czterdzieste piąte wyjście z Jastarni na plaży, jakby ktoś tak bardzo chciał tutaj przybyć, to jest takim miłośnikiem militariów, ale my tu mamy wojnę i Putina anteportas, drodzy Państwo. Przyszło ten, zrobić tą dokrętkę, na grafiki się nie znamy. Przyszło zrobić tą dokrętkę nam tutaj w tym miejscu, ponieważ chcielibyśmy powiedzieć, że liczenie tylko na siły materialne, na pieniądze, na koncepcje, na militarne, no bo ktoś sobie wymyślił tak, postawię trzy bunkry, tu na środku i na końcu i właściwie będę pilnował wejście do twierdzy od strony Władysławowa. Jakaś tam koncepcja, drodzy Państwo. Okazało się, że błędna, tak? Wyłożone pieniądze. Hel drugiego października jako ostatni poddaje się ta twierdza. Czyli ten skrawek tutaj od tego miejsca w kierunku Helu się poddaje najpóźniej. Czyli oczywiście to była skuteczna obrona, ale w sytuacji ogólnopolskiej można powiedzieć, że no, bezproduktywna, tak? Trudno powiedzieć beznadziejna, bo takie punkty oporu się liczą. Dzisiaj nawet tego nie mamy, tak? Jakbyśmy zapytali Macierewicza, jakiego takiego nieformalnego hetmana Kaczyńskiego, czy pseudohetmana, panie Macierewicz, gdzie macie umocnienia? Gdzie jest re- rejon umocniony? Modlin może? Może Hel? Tu nie ma żadnego żołnierza, ani, ani jednego praktycznie, drodzy Państwo, ani tu, ani tu nie ma ani jednego żołnierza. A mamy do obrony, do obrony wody terytorialne kawał Polski, tak? Więc jest to klęska, co to mówiliśmy, ale pokazujemy właśnie koncepcję Piłsudczyków, tak? Wydawanie pieniędzy, drodzy Państwo, a wystarczyłoby tylko bardziej podminować, nie tylko w Tczewie i tak dalej, i utrudnić, i w ogóle kampania wrześniowa naszym zdaniem spokojnie mogła być wygrana. Więc to była taka sama ustawka, jak jest w tej chwili e, na Ukrainie prawdopodobnie, tak? I dlatego nie wiemy, jak to się zakończy. W tym przypadku egzamin zdaje w jakimś sensie armia ukraińska. Pamiętam, jak śmialiśmy się, że za własne pieniądze kupują sobie karabiny, kamizelki kuloodporne i tak dalej. Ale oni mieli świadomość, tak? Czego brakuje w Polsce. Kto się pytał, kto z Państwa ma kamizelkę kuloodporną? Kto z Państwa ma karabin snajperski? Kto ma przeciwpancerny karabin, znaczy wyrzutnie? Kto ma moździerz, bo tu też był moździerz, który nigdy nie dotarł. Tu miało być jeszcze jakieś inne umocnienie, bo on miał też bronić tego kawałka wybrzeża. Aż się prosi o jakąś armatę, <laughs> prawda? Tu nie było. Tu miało dotrzeć, nie dotarło. Czyli tak jak miało być, tak? Miało być budowane, budowane, ale nie zbudowane. Tak jak ta armia, prawda, Macierewicza ma być budowana, budowana, ale nie zbudowana. Obrona terytorialna pięknie brzmi, ale to jest mięso armatnie, ponieważ to jest komponent władz sił operacyjnych. Żaden powiat nie jest oddzielnie, nie ma własnego wojska pospolitego ruszenia w sensie partyzanckim, bo my tu nie mówimy o jakiejś armii, o czołgach, o transporterach. Mówimy za Janem Grudniewskim, Janem Gustawem Grudniewskim, kłady i bardzo skuteczne żądła, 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 które żądlą, tak? Jak ktoś by szedł po tej plaży, jak ktoś tu by rozsypał, drodzy Państwo, nie wiem, jakieś y, ostre na, y, przedmioty, no to boso się nie przejdzie, tak? No to też logiczne, tak? Muszą być żądła. Natomiast jak się wyasfaltuje, wy, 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 wywalcuje, no to się przechodzi gładką stopą, tak? I drodzy Państwo, y, nie będziemy epatować, nie będziemy y, jakby tutaj dalej o tym mówić, bo to jest oczywiste, tak? O rzeczach rzeczywistych się nie dyskutuje. Trzecia Bolszewia y, jest narzędziem globalistów, którym, która miała na celu przez tych antypolaków, od Kaczyńskiego, Morawieckiego i Dudy, a szczególnie Mora, Macierewicza, który odpowiada właśnie za bezbronność Polski. To jest ministro, minister bezbronności Polski, nieformalny. On odpowiada, żeby Polska była bezbronna, ale żeby miała takie wojska, że są piękne czołgi bez amunicji, są piękne samoloty bez amunicji, są piękne strony bez moździerzy. I tak bez, tu były dwa C K M swoją drogą, tak? Yy, drodzy Państwo, Także sęp bezzębny, tak? Sęp, któremu się y, po prostu szpony przycięło, tak? No, taka jest prawda, tak? Czy dziób też. Drodzy Państwo, i to jest wojsko dzisiejsze Piłsudczyków, wersja dwa zero dwa dwa. Nie będziemy się już dalej pastwić, bo to jest oczywiste, ale na tle tego bunkra i tego profetycznego tam napisu wojna jest głupia, tak? Ale niestety musimy wiedzieć, że globaliści masoni, jak już są bezradni, to wywołują wojnę. I właśnie w tej formule Putin, który czuł się bezradny, masoni powiedzieli, to zrób wojnę na Ukrainie. A co zrobimy Ukrainie? A zrobimy im wojnę, tak? Przeliczenie się masonów polegało na tym, że naród miał broń, drodzy Państwo. I władza tam tak bardzo nie przeszkadzała jak w Polsce. Także jest kara za to, że masz broń. Masz broń nielegalną. Prawo do posiadania broni jest czymś naturalnym. Każdy ma prawo się bronić, drodzy Państwo. Więc nawołujemy do trzeciej bolszewi, żeby jak najszybciej zaaplikowała doktrynę Grudniewskiego, chociaż już określiliśmy jako zdrajców narodu, no ale możecie się jeszcze ratować, tak? Bo wiadomo, jak kończą zdrajcy narodów, żebyście wiedzieli. Wiadomo, jak kończą zdrajcy narodów, więc możemy apelować, ratujcie się, rehabilitujcie się, tak? I nie róbcie takich rzeczy jak tu, czyli pozorowaną obronę, tak? Pozorowaną obronę bez, bez żądła, tak? Czyli hel, ale bez artylerii, artylerii dalekiego zasięgu, bez wyrzutni torpedowych i tak dalej. Coś się prosiło, tak? Były pewnie wtedy takie możliwości, ale nie zrobiono tego. Wszystko był pic. Pic i fotomontaż, to co jest dzisiaj, drodzy Państwo. Więc ta armia źle uzbrojona yy, niewiele zrobi, tak? Stutysięczna armia, tydzień góra, dwa tygodnie, nawet nie, tydzień, dwa tygodnie. Yy, więc jeżeli Polacy nie wezmą sprawy w własne ręce, myśl konstytucji swoją drogą trzeciego narodu, że na, za obronność państwa, narodu szczególnie odpowiada sam naród, tak? Naród nie może, nie ma takiej możliwości, żeby naród scedował swoją obronność na kogoś. Jest to bardzo niebezpieczne. A dzisiaj jest to bardzo wygodne, tak? Mam pieniądze, więc ceduję to na władze centralne, ale władze centralne są zdradzieckie i ci nie obronią człowieku. Wybudowałeś sobie swoje miejsce do życia, willę, mieszkanie, cokolwiek, masz samochody i tak dalej. Wszystko wróg się cieszy, tak? Ma co przejmować, tak? Bo nie zapewniłeś sobie obronności, nie zapewniłaś, tak? Dlatego my się opowiadamy za innym ustrojem administracyjnym, za innym ustrojem państwa, to znaczy za monarchią konstytucyjną, za królem chrześcijańskim, którym jesteśmy jako król elekt, tak? I za mo- mocnymi powiatami, czyli starostwami i mocnymi miastami grodowymi i innymi miastami i też powiatami ziemskimi, które Poprzez decentralizację finansów partycypują w jednej trzeciej, w jednej czwartej pieniędzy, które wytwarzają. I to musi im wystarczyć w części, to nie małej, na obronność przede wszystkim. Przede wszystkim musisz się potrafić obronić, tak? Nie daj się zabić. A słowiańszczyzna jest znienawidzona i my, bo jesteśmy chrześcijanami. I tak jak zaczęliśmy, nie tylko te koncepcje i to, ale rączki do góry, drodzy Państwo, i Maryja. I chcieliśmy tutaj Bogu podziękować i Maryi, Jezusowi, że na razie póki co nas chroni, tak? Matka Boska Swarzowska tutaj niedaleko, między Puckiem a Władysławowiem, to jest Swarzewo. Matka Boska Królowa y, Morza Polskiego, Królowa Korony Polskiej, ale przede wszystkim Morza Bałtyckiego, drodzy Państwo, która chroni to wybrzeże, tak? I my do niej składamy ręce. I to jest ta siła. Czyli nie moździerz, nie czołg, ale przede wszystkim Bóg, Maryja, Chrystus, tak? Oczywiście kolejny raz stąd przesyłamy Pax Vobiscum, Pax Oliviensis, Pax, Pax Codanum i Pax Hel, czy Helissa, tak? Z tego miejsca, drodzy Państwo, z miejsca, które położone jest między Jastarnią a Kuźnicą, drodzy Państwo, Kuźnica Hel. Wysyłamy przede wszystkim przesłanie stąd, jako suplement do tej odezwy helskiej dla wszystkich Polaków. Jeszcze raz powtarzając, czy chcecie być dalej obywatelami państwa, które ma trzydzieści lat i robi to, co robi, czy chcecie być poddanymi Królestwa Polskiego Lechii, które ma ponad tysiąc lat, tak? I ma ogromne tradycje. Tutaj niedaleko w Kuźnicy była zbudowana twierdza, twierdza morska za czasów Władysława czwartego Kazimierzowo. Dalej twierdza, która dzisiaj nazywa się Władysławowo, tak? Była tam twierdza morska. Jak to wyglądało, proszę sobie znaleźć tam. Była też twierdza Puck, tak? Miast był jakby w jakimś sensie wolnym miastem, ale drodzy Państwo, on do końca nie był, wiadomo, że się schodował w tysiąc czterysta pięćdziesiątym czwartym, a wcześniej się schodował w tysiąc czterysta jedenastym Jagielle. Ale generalnie, drodzy Państwo, tutaj były te umocnienia i to były skuteczne umocnienia, skoro w tysiąc sześćset dwudziestym ósmym pobiliśmy największą flotę na Bałtyku, Szwecję, tak? My nie możemy mieć kompleksów, żeby po